Mamy to, czyli po wielu latach zastanawiania się, czy zacząć nagrywać na YouTube'a, w końcu to robię. Namówił mnie do tego mój narzeczony, który ciągle mówił: Natalia, zacznij robić YouTube'a, na YouTubie to jest fajne, na YouTubie jest tamto. Ja ogólnie sama nie oglądam za dużo YouTube'a, ale może to się zmieni. Stwierdziłam, że potrzebuję się wygadać na Instagramie czy na TikToku. Są to mega krótkie formy, trwające około sześćdziesięciu sekund. I ja tak do końca nie mogę powiedzieć, co myślę, co bym chciała jeszcze Wam pokazać, wytłumaczyć, czy jakie recenzje jakiegokolwiek produktu dać. I teraz pomyślałam, że na pierwszy ogień idzie mój najnowszy zakup. Zakup totalnie premium. I jak myślę o tej cenie, którą wydałam na ten zegarek, to jestem po prostu zawstydzona, ale Wam powiem, bo wydałam na ten zegarek cztery tysiące siedemset dziewięćdziesiąt złotych. I jest to najnowszy model Garmina Fenix osiem z szafirowym szkłem i AMOLEDowym ekranem. Co oznacza szafirowe szkło? Szafirowe szkło. Safirowe? Szafirowe szkło. To znaczy, że podobno ten zegarek ma się nie drapać, nie niszczyć, a AMOLEDowy ekran y, oznacza, że ten zegarek ma y, takie y, ładne kolory, kontrastowe i na przykład jak pływam i sobie na niego zerknę, czy jak prowadzę na trening, to od razu wszystko widzę na, na tej tarczy bardzo dokładnie, więc no, to jest y, świetna opcja. I teraz y, chciałabym Wam opowiedzieć również o innych zegarkach, które wcześniej y, używałam i może je właśnie trochę porównać. Powiedzieć Wam na przykład, dlaczego nie kupiłam y, zegarka Apple, gdzie jestem fanką produktów Apple'a, ale y, Apple Watcha nie kupiłam. Po pierwsze, dlatego, że trzyma y, bardzo krótko baterię, bo z tego co wiem, to zegarki y, Apple'a trzeba ładować codziennie. A dwa, nie wiem jak teraz, ale wcześniej te zegarki nie miały opcji śledzenia jakości snu. A tę opcję po prostu bardzo doceniam. Bardzo ją doceniam w Garminie, ale też w poprzednich modelach smartwatchów, które używałam, czyli w Fitbitach. Fitbity bardzo również fajnie kontrolują jakość snu i wyrzucają nam świetne analizy. Do tego, nie wiem czy ma to Garmin, jeszcze tego nie rozkminiłam, ale Fitbit ma taką świetną opcję, że jak ustawiasz sobie budzik na przykład na szóstą rano, to on wyczuwa, kiedy masz y, najlżejszy sen między powiedzmy piątą trzydzieści a szóstą rano i wybudza cię takimi delikatnymi wibracjami i jest to super przyjemne, ale jest to w e, Fitbicie, nie wiem czy Garmin to ma, na pewno ma dźwięk i ja tego sobie e, często używam. Odwiedził mnie kurier i musiałam na chwilę przerwać.
E, mówiłam o Fitbitach, ale teraz wróćmy do zegarków Garmin. Wcześniej używałam modelu Venu dwa S, który wygląda tak. Jest już trochę zdezolowany, ma tutaj pęknięty pasek, no i te kolory i w ogóle są już troszeczkę takie delikatnie podniszczone. Używałam tego zegarka codziennie przez trzy lata i uważam, że na pewno przez kolejne trzy lata również mogłabym go używać, bo bateria nadal była spoko, tak w takim umiarkowanym używaniu, czyli tak jak codziennie na przykład sobie włączałam trening z G P S-em, czy to na rowerze, czy na bieganiu, to bateria starczała mi pewnie tak plus minus na, nadal na jakieś trzy cztery dni, a w opcji beztreningowej na dłużej, więc y, uważam, że y, za takiego tysiaczka, bo można go kupić teraz za tysiąca, to jest naprawdę super, super opcja. Ja oczywiście jak kupowałam ten model, ja w ogóle nie chciałam kupować Garminów, bo one mi się nie podobały wizualnie, bo one zawsze miały takie duże tarcze i były super męskie, ale jak znalazłam tego Venu dwa S, S oznacza właśnie małą tarczę, to stwierdziłam, że w sumie on nie wygląda na nadgarstku źle, ale stwierdziłam, że nie chcę mieć już jasnego paska, bo yy, zobaczcie, tego aż tak mocno nie widać, a jak daję biały pasek, to on po prostu świeci już e, z daleka, więc przy wyborze tego Fenixa ósemki stwierdziłam, że wezmę sobie inny paseczek i to jest pasek silikonowy i uważam, że on jest na pewno bardzo dobry do y, mycia i do zachowania higieny, bo go sobie tylko po prostu mydełkiem przemywasz. Tu jest ta opcja y, Quick Release y, i można o ten zegarek y, bardziej zadbać. Tutaj jest pasek nylonowy, no ale jest przepiękny, no jest po prostu przepiękny. Marcin mi dopasował do niego kolorki tarczy i wygląda to przekozacko. I on jest na rzep. Ja w pierwszej chwili bałam się, że mogę go zgubić, bo zobaczcie, wystarczy zrobić tak. No w sumie nie wystarczy, no bo jednak ten rzep jest tutaj mocny, ale bałam się, że on mi może spaść, bo jednak trudniej jest rozpiąć takie zapięcie niż takie na rzep. Ale jak tak sobie teraz kminię, no to rzeczywiście on może będzie dobrze się trzymał mi na tym nadgarstku. Na pewno kupię sobie jeszcze jakiś jeden paseczek, żeby mieć na zmianę. Chociaż zawsze tak mówię, kupuję zegarek, a później i tak używam e, tylko jednego. Tak samo z etui na telefon. Mówię sobie, o, będę miała na zmianę, a i tak później używam jednego, bo nie chce mi się tego zmienić. Tak samo z torebką, mam jedną i noszę ją od kilku lat, bo nie chce mi się tego wszystkiego przekładać. Ale wróćmy jeszcze e, do zegarka. Co ma Fenix osiem A czego nie miał Venu dwa S? Tamten za tysiaka, ten za pięć. Crazy. Pierwsze, co mi przychodzi do głowy, to latarka. Ciach. I teraz Wam powiem, do czego to się najbardziej przydaje. Do zbierania psiej kupy zimą. Odpalasz sobie latarenkę i znajdujesz w tych liściach i w ciemnościach psią kupkę, więc polecam. Naprawdę warto doinwestować sobie te kilka tysięcy, żeby łatwiej Wam się zbierało kupę na spacerach. <laughs> Nie, no dobra, żartuję. Moje ulubione opcje w jednym i w drugim zegarku to jest totalnie kontrola jakości snu. Słuchajcie, ten zegarek pokazuje Wam dosłownie wszystko, jeśli chodzi o sen. Jest tutaj taka zakładka Health i macie tak, macie opcję Body Battery i na przykład ja mam teraz sześćdziesiąt pięć punktów za Body Battery, e, mam osiemdziesiąt jeden punktów za sen. I jak sobie wchodzę w tą opcję, no to pokazuje mi, że spałam dzisiaj sześć godzin pięćdziesiąt pięć minut i jest to dobra jakość snu. I dostałam za to osiemdziesiąt jeden punktów. I zobaczcie, spałam siedem godzin, ale ten sen był całkiem e, jakościowy. I on mi tutaj daje ocenę. Mówi mi, ile minut spałam w fazie R E M, ile w fazie płytkiej, ile w fazie głębokiej, więc to jest rewelacyjne. I na przykład w fazie R E M byłam dzisiaj przez godzinę trzydzieści dwie minuty. zero minut e, przebudzeń, czyli spałam fajnie, e, głęboko. E, I to jest naprawdę rewelacyjne, bo to też mi pokazuje na przestrzeni tygodnia, jak spałam. I dzięki temu, że mam tę opcję kontrolowania snu, ja też sobie fajnie dobieram rutyny. Już wiem, że wtedy, kiedy będę siedziała i scrollowała telefon przed snem, to Garmin pokaże mi mniej punktów, bo będę kładła się spać przebodźcowana, naładowana tym niebieskim światłem i wtedy zawsze dostaję mniej punktów. Kolejna rzecz to alkohol przed snem. I by się wydawało, że picie alkoholu przed snem pomaga nam zasnąć. No i rzeczywiście, jak tam sobie e, siekniesz lampkę winka przed snem, no to mm, rzeczywiście łatwiej się zasypia, ale jakość snu i regeneracja jest wtedy naprawdę beznadziejna i to zawsze pokaże zegarek. Wystarczy jedna lampka y, wina i śpię na przykład dziewięć godzin, ale dostaję za to sześćdziesiąt punktów, bo ten sen jest wtedy niejakościowy. Więc no, te fazy snu to jest po prostu rewelacja w tych zegarkach. Wiem, że teraz są na rynku te Oura Ringi i inne pierścionki. Ja się nad tym zastanawiałam, ale stwierdziłam, że skoro mam taki wypasiony zegarek, to już nie będę kupowała do tego dodatkowo e, pierścionka. Wiem, że niektórym osobom zegarek w czasie snu przeszkadza, mi nie przeszkadza. Ten zegarek właśnie, tego nie miał e, mój Venu. Ten zegarek jeszcze ma tak, że gdy przychodzi wieczór, ja mam ustawione o której godzinie, on się wyciemnia i ma takie wtedy fajne kolorki, przyjazne, takie mało kontrastowe, że tam delikatnie tylko co, co widać na tym ekranie i on mi tam nie mryga i nie świeci w nocy, więc to jest spoko.
Kolejna opcja to e, śledzenie faz e, cyklu. I w moim Venu dwa S miałam tą opcję i w zegarku, i w aplikacji. I teraz nie wiem jeszcze do końca, jak z tego Garmina ósemki przerzucić, jak z aplikacji Garmin Connect przerzucić to sobie do mojego Garmina. No jeszcze, jeszcze tego nie rozkminiłam, ale pokażę Wam e, właśnie ten cykl menstruacyjny, jak tutaj ta aplikacja fajnie wszystko pokazuje. I u mnie jest dziewiąty dzień cyklu i jest to faza folikularna i on mi tutaj mówi, że unikaj alkoholu na tym etapie cyklu, bo to może Twoje ciało odwodnić i źle wpływać na Twoje hormony. No rewelacja. Co do jednego dnia mi się tutaj wszystko zawsze zgadza. Można dodać sobie symptomy, można dodać, kiedy masz owulację, kiedy, no wiecie, różne rzeczy można sobie dodawać, żeby ten cykl śledzić. Już tutaj może nie będę wchodziła w szczegóły, bo chciałam iść głębiej, ale stwierdziłam, że jak to idzie na YouTube'a, to nie będę aż tak e, grubo szła, ale w sumie jak wiecie, się zaprzyjaźnimy, się rozgadamy, to już będę Wam też gadała o różnych takich, wiecie, e, innych rzeczach. Więc mm, w Garminie uwielbiam przede wszystkim kontrolę snu, cykl i te wszystkie jego podpowiedzi. On mi czasami podpowiada, że na przykład zrób mocniejszy tre- trening, bo jesteś teraz w takiej fazie snu, w takiej fazie cyklu, która właśnie mocniejszym treningom sprzyja. Zrób dzisiaj rozciąganie, bo to też będzie e, sprzyjało e, Twojemu e, cyklowi, więc to jest e, bardzo spoko opcja. I teraz tak, czego nie miał Venu dwa S za tysiaka, a co ma Garmin ósemka za pięć razy tyle. Po pierwsze, Marcin sobie już kupił tą ósemkę jakiś czas temu i on z trójki się przerzucił na ósemkę, więc trochę odczekał, zanim kupił kolejny zegarek i to jest spoko. Ja mam nadzieję, że z tym też zostanę na długo. To kusząca była opcja, kiedy byliśmy na surfingu, to Marcin mógł sobie liczyć długość fali, ilość fali, które złapał i tak dalej. Mówi, że nie jest to do końca miarodajne, ale ja jeszcze nie miałam okazji tego przetestować, ale na pewno przetestuję to w marcu, a później w maju, jak będziemy na Filipinach i w Portugalii, bo jestem bardzo ciekawa tego, jak ta fala mi będzie pokazywać. Pokazuję też w czasie tego treningu surfingowego tętno, później wylicza, ile musisz mieć minut na regenerację i tak dalej. Kolejna sprawa. W Venu dwa S w ogóle nie mogłam dodać opcji Open Water, a my sobie latem pływaliśmy nad jeziorkiem z bojkami i wiecie, i chciałam zobaczyć, czy nie wiem, czy przepłynęliśmy pięćset metrów, czy, czy kilometr, czy ile, jakie to było tempo i tak dalej. I tutaj tej opcji nie było. I teraz sobie sprawdziłam właśnie już w tej ósemce i tutaj jest opcja Open Water i to jest właśnie rewelacja, że że można sobie to właśnie fajnie też liczyć. I w ogóle tutaj tych opcji treningowych jest naprawdę dużo. Jest rower na zewnątrz, jest rower w środku, pływanie, siłownia, nurkowanie, sporty zimowe i na przykład wchodzimy sobie w sporty zimowe i jest ski, snowboard, narciarstwo skiturowe. No, tych opcji tutaj do wyboru jest naprawdę mnóstwo, nawet skuter śnieżny mi się teraz wyświetlił. No i na przykład też są sporty wodne. I ja zawsze byłam ciekawa, czy ja w ogóle jakieś kalorie palę na wakeboardzie i teraz będę mogła to sobie sprawdzić, bo jest wakeboard, jest kajak, jest kitesurfing, windsurfing, maska z rurką, a nawet ym, rejsy i pływanie w ogóle łódką i wakesurfing i wakeboarding, więc dla osób, które lubią sporty wodne tak jak ja, to jest naprawdę full wypas i tym na maksa się jaram, że będę mogła sobie teraz jeszcze wchodzić w kolejny poziom statystyk, bo to już nie jest zwykłe bieganie, rower czy, czy siłownia, bo oczywiście każdy rodzaj treningu można sobie tutaj na tym zegarku odpalić. Jest to naprawdę multisportowy zegarek i no, no ta ósemka ma tutaj po prostu y, wszystko. I teraz kolejna rzecz, y, której nie miało Venu dwójka, a ma ten, to można przez Fenixa ósemkę rozmawiać. I ja tę opcję już przetestowałam. Słychać dobrze, podobno mnie też dobrze słychać. Na pewno jakbym była na rowerze i mówiła i by był wiatr, to na pewno gorzej mnie będzie słychać, bo tak samo gorzej mnie słychać i przez słuchawki, i przez e, telefon, ale to jest fajne, że ktoś do mnie dzwoni i tam nie muszę biec po telefon, tylko sobie od razu mm, odbieram. Kolejna fajna funkcja to wywoływanie głosowe, czyli na przykład naciskam sobie guzik i mówię start running i wyskakuje mi opcja bieganie, klikam sobie tylko OK i już mi liczy ten mój bieg. Wszystko jest oczywiście pokazane bardzo dokładnie na G P S-ie, gdzie ten bieg zaczynam, gdzie go kończę, jakie są warunki i tak dalej. Później kolejna opcja, która o właśnie, tę opcję, ja to sobie tak zerkam w telefon, ale tę opcję uwielbiałam i w jednym, i w drugim i uważam, że to jest super istotne i powinien mieć to każdy zegarek. Opcja Emergency Contact i y, opcja wypadków. Ostatnio Marcin poszedł na rower mm, ze znajomymi i miał przyczepiony y, swój Garmin, tak wiecie, do kierownicy i ch- chciał zrobić zdjęcie i telefon, i, i zegarek razem z rowerem mu upadł i od razu przyszedł do mnie S M S, że y, jako, jakoś tak to brzmi, że wykryto zdarzenie, Marcin, i totalnie od razu pokazało mu jego lokalizację, bo on ma mnie dodaną do swoich emergency contact i ja też mam kilka moich bliskich osób dodanych do emergency contact, czyli na przykład teraz idę biegać, przewróciłam się, zegarek wykrywa zdarzenie, od razu wysyła, gdzie jestem. To samo na rowerze, jadę sobie przez las, przewróciłam się, I zegarek od razu wysyła informację do moich bliskich osób, gdzie jestem, z dokładną lokalizacją i to jest naprawdę rewelacyjne i ważne. I jak macie te zegarki garminowskie, nie wiem jak inne, bo się nie interesowałam, to koniecznie sobie ustawcie tę opcję Emergency Contact, żeby w razie wypadku po prostu to wysyłało informację, gdzie jesteście, czy wiecie, czy nawet idziecie na te open water. Pamiętajcie, zawsze z bojką, yy, włączacie sobie zegarek, to też jakby coś się działo, to ten zegarek wykrywa zdarzenie i po prostu wysyła yy, informację. To jest naprawdę yy, bardzo ważna opcja. Kolejną opcją, którą yy, mi się podoba i odkryłam właśnie <laughs> też dzięki Marcinowi, bo on też jest gadżeciarzem, to jest to, że odpinam sobie mm, tarczę zegarka, przypinam ją do roweru. Mam też taki czujnik tętna, właśnie też garminowski H R M, chyba to się nazywa Pro. I tutaj już mi szczytuje tętno z klatki piersiowej. Na zegarku, na tarczy przyczepionej do kierownicy mam y, już podane moje tętno i mogę sobie cały czas patrzeć, nie muszę zdejmować ręki z kierownicy i, i, i zerkać, jakie mam tempo, czy jakie mam tętno, czy ile kilometrów przejechałam, tylko sobie trzymam kierownicę, jadę i, i to już wszystko widzę na tym zegarku, więc to jest naprawdę też bardzo fajna opcja. Jak macie te paseczki, to też tego używajcie. Można sobie po prostu dodatkowo taką wtyczkę do roweru zamówić i wtedy to sobie też bardzo dokładnie widać. No i teraz kolejna opcja, czego, której nie miał Venu dwa S, a ma Fenix osiem, czyli poziom, słuchajcie, wytrenowania. I pokazuję tutaj na przykład poziom wytrenowania rowerowego, stan wytrenowania efektywny. Pokazuję, jaki jest pułap tlenowy, jakie było ostatnie obciążenie, status zmienności tętna, regeneracja, ile godzin powinnam w ogóle przeznaczyć teraz na regenerację, żeby odpocząć, i tego też nie miało Venu dwa S i zawsze właśnie na kampach, jak osoby miały te nowsze zegarki, to zawsze mówili: o matko, zegarek pokazuje mi trzydzieści sześć godzin na regenerację, bo tyle zrobiliśmy treningów na kampach, że teraz jest ta potrzeba na regenerację. Więc z tego też bardzo się cieszę, że mogę sobie zobaczyć, czy, czy, czy potrzebuję tej regeneracji więcej, czy nie. Oczywiście, słuchajcie, najważniejsze jest to, żeby samemu słuchać objawów, jakie daje nam nasze ciało i nasze samopoczucie, a nie co mówi do końca zegarek. I ja też się na tym łapię, że rano jak się budzę, to mam tak, o, wyspałaś się? A nie wiem, sprawdzę na Garminie. No i teraz sobie myślę, nie, to jest bez sensu, bo jeśli zegarek coś źle po, policzy i powie mi, że się nie wyspałam, to ja później sobie cały dzień myślę, że się wyspałam, a w rzeczywistości czuję się wyspana, więc oczywiście statystyki statystykami i te statystyki naprawdę w tych zegarkach są rewelacyjne, ale najpierw sami się zastanówcie, czy dzisiaj się wyspałam, czy dzisiaj dobrze się czuję i wtedy sobie zerknijcie dopiero na zegarek, co on tam pokazuje i yy, no i co, co dzięki tej regeneracji możemy teraz wnieść do naszego życia, albo czy zrobić kolejny trening, czy sobie właśnie pomedytowa- pomedytować, czy zrobić rozciąganie i tak dalej. Więc ta opcja z wytrenowaniem jest No, bardzo, bardzo, bardzo fajna. I tutaj też na przykład mam teraz opcję rowerową Rywal i pokazuje mi um, opcje beztlenowe, wydolność aerobowa, wydolność, wytrzymałość aerobowa i tak dalej. I teraz te opcje są na pewno rewelacyjne dla osób, które przygotowują się do triatlonu, do maratonu i do wszystkich innych zawodów i moim zdaniem robią to bardziej zawodowo niż hobbystycznie, bo jeśli trenujecie hobbystycznie i potrzebujecie po prostu zegarka, to naprawdę polecam Wam Venu dwa S albo inne właśnie te tańsze opcje, niekoniecznie zegarek za tyle pieniędzy. Można też sobie na tym zegarku zrobić, sprawdzić stan zdrowia. Ja tutaj sprawdzałam sobie wczoraj swój poziom H R V i tak dalej, więc naprawdę tych opcji jest tutaj mnóstwo i mam wrażenie, że będę je odkrywała jeszcze przez kolejne miesiące. Teraz postanowiliśmy, że będziemy przygotowywać się do zawodów trzysta pięćdziesiąt kilometrów rajdu na rowerze. Można to zrobić w jeden dzień, będzie to w czerwcu, można to zrobić w kilka dni, tu jest dowolność, więc staramy się jeździć rowerem regularnie. No ale dzisiaj jest bardzo oblodzona nawierzchnia, więc odpuściliśmy. Nie wiem, co jeszcze bym mogła powiedzieć Wam o tym zegarku. Pewnie też jesteście ciekawi baterii. Producent podaje, że tej baterii starcza na bardzo długo, ale ja uważam, że to jest po prostu zależne od tego, w jaki sposób ten zegarek używacie. Jeśli będziecie biegać dwa razy dziennie z włączonym G P S-em, czy jedziecie na rower, a później idziecie biegać, bo już się przygotowujecie właśnie do triatlonu, to, ten, to ta bateria będzie trzymała krócej. Ale przy takim naprawdę takim totalnie luźnym y, używaniu to ona starcza na, ja bym powiedziała, że pewnie koło tygodnia mi teraz będzie trzymał ten zegarek. Więc to jest super, że jedziesz na weekend i nie musisz się martwić, o wow, nie wzięłam e, ładowarki, e, tylko po prostu ten zegarek naprawdę e, długo wytrzyma. O, on mi teraz pokazuje, że jeszcze mi starczy baterii na trzy dni takiego użytkowania, jakie miałam teraz. E, I co? To, to chyba tyle, nie będę więcej gadała e, na początek i tak całkiem dużo, myślę, powiedziałam. Mam nadzieję, że gdzieś tam Was zaciekawiłam. Napiszcie mi jakiś komentarz, żebym w ogóle wiedziała, jaki jest odbiór i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Do kolejnego odcinka stwierdziłam, że yy, wezmę ubrania, które ostatnio zamówiłam w ostatnim tygodniu, yy, czy w ostatnich dwóch tygodniach i ja sobie tutaj z Wami poprzymierzam i pomożecie mi rozkminić, czy je zostawić, czy nie. I może właśnie opowiem, jakie firmy y, ubrań sportowych polecam, jakie mi się najbardziej sprawdzają. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku i pierwsze nagranie mam ze sobą. A, no i oczywiście słuchajcie, do zobaczenia na macie i na treningach. Obecnie trwa moje wyzwanie noworoczne i można dołączać do końca tego tygodnia, czyli do dziewiętnastego stycznia. Później zapisy już będą zamknięte i nikt nie będzie mógł dołączyć. Trzymajcie się! A, zrobiłam to, ale jestem z siebie dumna. Pa!